<clears throat> Cześć, z tej strony Rude Konto. Dzisiaj gramy w Robloxa, więc gramy w Tower of Hell. Więc zaczynamy. <clears throat> Nie wiem w ogóle co, ale jakby zagramy. Zrobiłem sobie taki challenge, że jakby też wam powiedzieć, no, że jakby będziemy grać teraz bez ułatwień. Jeżeli jest jakieś ułatwienie, bo jest ułatwienie. No dobra, nieważne. Jeżeli będzie jeszcze jakieś ułatwienie, to już to po prostu nie gramy. Zmieniamy ten i no. Jak coś, to przepraszam bardzo, jak wam na ten, zrobię wam shortsa zamiast filmu. Po prostu ja zawsze jak robię film, to mi się przestawia i bierze na shortsa, chociaż tego nie pokazuję. Więc nie wiem, ile film może trwać, tak no może 12 minut, góra, 10 góra, takie, nie wiem, zależy jak lubicie. Oczywiście to jest mój pierwszy odcinek. Możecie mnie znać z kanału, jak on się nazywał ten kanał? Możecie mnie znać z kanału Kinia Official. Tam byłam, ale z Robloxu zazwyczaj nie zagrywałam, ale dobra. <clears throat> Teraz trochę nie będę się odzywać, jakby, bo teraz gram i ja się boję, jakby przegram, więc teraz gram i pełne skupienie, więc powiem jak spadnę. Czas start. Oh my god, no. Nie wiem, jeszcze dopiero 2 minuty ten film trwa. <clears throat> Nie wiem, czy chcecie grać na razie. No wiadomo, na razie nie mam nikogo znajomych, bo chciałam sobie trochę rozwinąć ten, bo nigdy nie nagrywałam tego, więc zamiast filmu będzie short z tego. Bardzo sorry, ale ja dopiero na to konto wzięłam, bo mi się tamtym Kinia Official z 143 subskrybentami zepsuło konto, więc no. O Jezu. Więc możecie mnie tam znać i <clears throat> dopiero 2 minuty trwa. Ja nie wiem, czy wytrzymam. Jeszcze będę przechodzić, dopóki jest <clears throat> czas.
Subskrybujcie w ogóle z dzwoneczkiem. Jakby taki z dzwoneczkiem i subika, po prostu jak słyszycie dziecko w tle, w moim głosie, jak to nagrywam, to jest bardzo sorry, ale jak nagrywam mikrofon zawsze, to mi bierze na głos takiego dziecka, więc nie wiem, co ja mam zrobić, ale no. Więc dobra. Teraz tu jesteśmy. Teraz wam pokażę, gdzie w ogóle. Chwila. Teraz wam pokażę. Jak my tu jesteśmy, to tam zaraz zmieni się czas, więc zaraz tam będziemy. No. O, zaczęło się. Tutaj w ogóle jest cały ten, więc zaczynam. Będziecie kogoś z mojej rodziny słyszeć, jakby to sorry, ale ja mam pokój ze dwoma siostrami, więc ja jestem w łóżku i one właśnie mnie słyszą, ale no co, raz się żyje. Obciach przez siostry, no. Tak to się mówi. O Matko Święta, jak ja mam tu przejść? Dało się, ale ja nie wiem. Ja nie wiem. Naprawdę, ja nie wiem, jak to ja tu przejdę. Dobra, udało się, nie wiem, jak to się stało. Dobra, w ogóle... O Matko Święta. No, 4 minuty już to trwa. Nie wiem, czy za dużo, nie. Jestem dobra w Tower of Hell, ale jak was mam tutaj, to jakby to nie jest takie łatwe. Uwierzcie mi. Dobra. O matko, nie? No Jezu. Czemu ona tam spadła? Wytyfy. <clears throat> No czemu ona tam spada? Ja nie wiem. Wiecie co? To jest taki towar, ale ja wiem, że nie powinnam się poddać, ale spróbuję jeszcze to przejść, bo ja z wami nie umiem grać. O matko święta. O 5 minut już za nami. Nie wiem, czy to widzicie sami, czy powinnam to wam mówić, ale no. Wy powinniście chyba wiedzieć. Naprawdę sorry, jeżeli będzie taki short zamiast filmu i będzie bardzo długi. Po prostu jestem jakby nowa na tym kanale, ale powinniście mnie znać. Jakieś 100 osób, 140 osób powinno mnie znać. Więc no. Bardzo znana, ale to zależy gdzie. Oh my god.
No może jeszcze jest jakaś szansa, żebym tu przyszła. Sorry za to, ale nie wiem. W ogóle XD tam jak... Nie wiem, czemu mówię XD. Naprawdę nie wiem. Dobra, zostawmy to bez komentarza. XD wypada z mody już dzisiaj, więc proszę Natki, Kinia, dzisiaj tak nie mów. Dzisiaj wypadło z mody, nawet w wiadomościach było, czemu się wygłupiasz. Kinia, weź się w garść. No dobra. Chciałabym być w ogóle taką youtuberką jak Superwinka? Znaczy ją może? Tak to wiecie, kim chciałabym być właśnie. O matko święta. 6 minut, jest takie, o 7 nawet. Więc 3 minuty zostało nam. W ogóle napiszę, nagrywam na YouTube. Nagrywam na kogo pozdrowić? Pozdrowić. Pozdrowić. Na <laughs> it. Na it. Matka Święta, nie wiem, czy ktoś mi uwierzy. Nie jestem popularna, ale dobra się żyje. W porządku nikt nie chciał, nikt nie chce. Nie wiem, o co chodzi. Jak wcześniej wspomniałam was, to ktoś chciał jednak. Było lepiej, było na 100. W ogóle smutno mi bez was. I nie wiem, czy zrobię z tego film. Postaram się film, a nie wszyscy wiedzą co. Czyli a nie z shorts. No i zaczęło się. Więc o już 2 minuty zostały nam takie. Chyba pójdziemy do Proco. Bo taki nie jest dobry ten film. Ale też nie jest taki fajny, nie? No macie jakąś atrakcję. Więc sorry, jak jestem taka w ogóle. Jestem taka w ogóle dzisiaj spięta, mam grypę, więc sorry za mój głos. W ogóle ja mam nadzieję, jak tym głosem mówię, to mi inny głos pokazuje w ogóle. Widać zamiast tego dziecinnego, bo mi zawsze dziecinny pokazuje w ogóle. Albo gdzieś na Messengerze w ogóle konto moje utraciłam. No, nie jestem zadowolona. Minutka taka i ty sama.
Chwilę napiszę. Nagrywam na ty kogo pozdrowić. Pozdrowić. Dobra, nie wiem, czy ktoś zobaczy. Teraz głos mi się pewnie zmienił. Przeczuwam, tak, ale nie wiem dlaczego. Nie wiem, naprawdę. O Matko Święta. House w porządku. Nikt mi chyba nie odpisze. No i wiedziałam. Nie wiem, czy go pozdrowić. To nie <clears throat> jest zdecydowanie mój widz z tamtego kanału. Matko Święta, jak tu jest trudno. Nie, nie, <clears throat> w ogóle. Matka Święta, sorry. Nikt w ogóle nie jest moim widzem. Napisałam tak, bo w poprzednim miałam. W ogóle nie wiem, czy słychać mój głos w tej grze. To nie jest grze na takie coś. O matko. O, już 11 minut, więc z wami się zakończę. I chwila. Pa! Pa!